Житомира, Сумської області, за день з Полтавської, з Хмельницької, Państwa, bardzo serdecznie wybraliśmy się tutaj dzisiaj żeby wyrazić solidarność z narodem ukraińskim z tymi wszystkimi którzy w kijowie w wielu innych miastach demonstrują swoją wolę integracji z unią europejską naród ukraiński po tylu latach wiekach można powiedzieć cierpi prześladowań wybił się na niepodległość i jednoznacznie wyraża swoją wolę w przynależności do wartości europejskie do życia kraju, gdzie obowiązuje prawo, a nie korupcja, gdzie każdy ma swoją szansę, gdzie ludzie czują się wolni. Ja bym dużo chciała, żeby nasza kraina była naszą że my przyjechali i tak samo jak Polacy mówią, że ja Є поляким так само нам дуже було приємно коли що я є українцем, тому що ми знаємо, що ми побороли корупцію, тому що ми знаємо, що ми бачимо наше майбутнє наших дітей власне в Україні, а не втікаємо, де, де такі очі наші бачать, тому що не бачимо, що робити завтра. Тому я б дуже хотіла сказати, що сьогодні все залежить тільки від нас. Не можемо чекати жодної допомоги з жодної сторони. Кожен з нас, хто виходить на сьогодні в такі протести, він робить свій свідомий вибір. Я дуже прошу кожного дня робіть свій свідомий вибір. Разом нас багато і нас не подолатиме. Pamiętajmy o jednym: Janukowicz to nie Ukraina. Tak. Ukraina to ludzie, to jej obywatele. Tego naprawdę Ukraińcom nie zabierze nikt. Ukraina pokazała 9 lat temu, że jest zintegrowanym społeczeństwem obywatelskim z ogromnymi problemami, ale jednak takim, które same w sposób demokratyczny chce decydować o tym. Kto nimi rządzi? Jak nimi rządzi? I jaki jest cel polityki? Dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby naród ukraiński, żeby państwo ukraińskie mogło swobodnie wybrać swoją przyszłość. I jesteśmy przede wszystkim z Ukraińcami, bo tak naprawdę ta walka idzie o, o waszą, o ich wspólną przyszłość, europejską przyszłość, o rządy prawa, rządy pozbawione korupcji, o demokrację, o wolny rynek, o prawo do, do szczęścia. I o to szczęście chciałbym wspólnie nas prosić, o, to, o tą solidarność. No i cóż, w tym samym miejscu po dziewięciu latach można powiedzieć razem razem nas bachatą nas nie podoba. Wszystkiego dobrego.